Siemanko, nazywam się Sajmon, chciałem was zaprosić do programu, który prowadzi wujek Samo Zło na Next T V. Serdecznie zapraszam. Next, Next, Next T V. Właśnie tak.
Wspominałeś, że Pono widzi cię na swoich y, projektach najnowszych, ale mówiłeś mi też, że Hadę poznałeś pięć lat temu i to też było dla ciebie ważne spotkanie, dużo ci dało.
Tak.
Może kiedy go poznałeś, w jakich to było okolicznościach może bardziej?
Wiesz, ja jestem tego, tego zdania, że takie spotkania nie są przypadkiem, nie dzieją się, nie, nie, nie dzieją się przypadkiem, prawda? To, to, że na przykład kogoś spotkam po tylu latach, że kogoś poznałem kiedyś jako mało lat i spotkam znów i coś chcemy zrobić razem nagle, że od razu siema, siema, dawno się nie widzieliśmy, robimy coś razem, to nie jest przypadkiem, to nie, nie są przypadkowe spotkania. I jak poznałem wtedy H D, to zacząłem coraz więcej hip-hopu słuchać.
Trafiłeś też do ekipy Deal Gang. Jak, jak to się stało, że oni cię zauważyli, że wzięli cię?
Przyszedłem, to jest tak, że napisałem po prostu na Facebooku <laughs> do Żarego, czy jest możliwość sponsoringu i tak dalej. Wtedy podał mi numer do Bilona. Zadzwoniłem do Bilona, ustawiliśmy się na spotkanie. Pokazałem, co potrafię w obu swoich czynnościach, inaczej rapowania i beatboxu. Się zgodzili, dali mi zielone światło. Powiedziałem, że też z Hołdysem gram w zespole. I tak jestem, nie? Tak zostałem.
Ale z tym Hołdysem, to ja nie słyszałem, że z Hołdysem występujesz. Z młodszym czy starszym?
Ze starszym, ze Zbigniewem Hołdysem, założył zespół Kosmos. Zespół się nazywa Zbigniew Hołdys Kosmos, gdzie każdy jest z innej planety. Jest Grzegorz Grzyb, perkusista jazzowy, który gra z nami rocka. Jest Artur Kępa, który grał parę supportów przed Behemothem i gra ogółem taki metal. Bogdan Bogdanowicz, basi, były basista Manamu. To każdy jest z innej planety, każdy ma inny charakter.
I ty tam jesteś beatboxerem, wokalistą?
Beatboxerem tam jestem jako taka przeszkadzajka lub y, pomoc perkusji.
Aha. A wokalnie kto tam się udziela?
No Hołdys i też y, Artur Koźba. Kuba Koźba, przepraszam, Kuba Koźba się też udziela z zespołu Power of Trinity.
Aha. Czyli rozumiem, że nie tylko na hip-hopowych, ale na przykład na dubstepowych imprezach też się odnajdujesz, tak?
Tak, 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 tak. Live acty, live acty robię, że nawijam na przykład swoje teksty pod jakiś dubstep, elektro czy coś, czy beatbox dodaję. Teraz, teraz w listopadzie będę prawdopodobnie jechał do Austrii, a w grudniu z Noise Generation, takim znanym producentem i D J-em muzyki elektro, robił w Niemczech live, live acty z nim.
Dobra, słuchaj, bo tak mi chyba umknęło takie pytanie, nie?
Aha.
To jak się zaczyna, to czy potrzebny jest mikrofon i jakaś <coughs> kolumna, czy można zaczynać tak bez...
Podstawy, podstawy to tak, normalnie można sobie na sucho robić, że stopa. Teraz jest zimno, więc mam zamknięte usta, więc ciężko to wychodzi. Na przykład stopa, hi-haty różne proste, werble, a potem można rhythm shoty różne. <laughs> Wiesz, wszystko po kolei, nie?
No rozumiem, ale czy nie potrzeba mikrofonu? Czy tam na jakimś etapie już jest taki moment, że...
Na, na jakimś etapie już coś już się przydaje, żeby robić próbę, żeby jak już się ma swoje showcase'y, znaczy pokazy różne, to trzeba już mieć odsłuch i słuchać, które dźwięki trzeba podszlifować, żeby lepiej brzmiały, żeby było, żeby całe show było fajnie obrane w dźwięki i tak dalej, żeby też pamiętać, że jest przynajmniej jeden, jedna kolumna na ciebie skierowana, mikrofon i sam siebie słuchasz, jak to dokładnie brzmi.
Odsłuch. Aha, no to bardzo fajna taka zabawa. Powiedz, czy myślisz, że to ta zajawka będzie jeszcze u ciebie długo? Czy nie, nie obawiasz się, że to ci trochę za rok czy dwa się może znudzić trochę?
Ja myślę, że nie, nie, wiesz, ja już to robię pięć lat i cały czas się rozwijam, to nie jest tak, że ostałem się na jakimś etapie swojego rozwoju w beatboxie. Ja cały czas się rozwijam, tak samo jak y, jako raper też się rozwijam cały czas i raczej to tak nie odejdzie, bo co, co chwilę mam jakieś nowe patenty na beatbox, tutaj coś wymyślę, to jakieś, no, do, do, jakieś dodatki do showcase'u, że na przykład śmieszne dźwięki typu czy na przykład tam różne proste takie śmieszne dźwięki, czy tam różne patenty, że typu wiesz, że takie coś dla śmiechu zrobić, a nadciąga, daje kopa jak dym z bonga i nagle wiesz, me gusta, me bongo w swe usta i dubstep, nie? Takie śmieszne, to ludzi bawi, wiesz, że można eksperymentować tak z beatboxem. Ostatnio zrobiłem na imprezie tak, patrzę, ludzie się zajebiście bawią, to mówię, ogarniemy coś takiego, zróbmy disco polo na dubstep, nie? Zróbmy disco polo na dubstep i zrobiliśmy, wiesz, tam jakiś kawałek tam na dubstepie i rozjebaliśmy system w tym momencie, nie? Rozjebałem system.
Czyli ludzie chcą się bawić, tak? Ludzie jednak są tacy, wiesz, czyli...
Tak, dokładnie.
Okej, no dobra, słuchaj, jedziemy w następną miejscówę i tam to sobie trochę pofreestylujemy, pobeatboxujemy.
A to jest właśnie w, wujek samo zło.
Razem z Sajmonem zajmiemy się rykszą jak tronem. Nasze królestwo jest taką kwestią. W naszym umyśle dużo rzeczy przeszło. Dużo zostawiło jakieś ślady. Normalnie freestyle ma swoje wady. Beatbox jest po prostu perfekcyjny, a my tu mamy duet dysekcyjno-dysgrafijny. I co jest grane? Nie znasz tego. To z geografii kraju naszego. To jest mielizna trochę śląska, a to jest właśnie nasza Polska. Możesz zobaczyć fajne blondyny. Robią zakupy, my zakupy też zrobimy. Zakupimy trochę rymów, my jesteśmy tu z szalonych teamów. Ten szym się zacina, wiesz, to szyb od wujka komina. Wujek przeczyści komin, zawsze patrzę, co się dzieje w tym teatrze. To nie jest teatr dramatyczny. Ja nie jestem brzydki, nie jestem też śliczny, bo to jest teatr Ateneum, a my tu mamy na wszystko panaceum. I jeśli w tym momencie kumasz tą czaczę, to ja ci to, chłopaku, szybko wytłumaczę. Trzeba to robić na spontanie, nie wiesz sam, co za chwilę się stanie. Na pewno nie eksploduje bomba, na pewno nie wyleci z zęba plomba, na pewno nie będzie trzeba tego, poszukaj, chłopcze, czegoś innego, co da ci w życiu inspirację. Nie mówię zawsze, że wujek ma rację, ale Sajmon to potrafi. Sprawdź ten beatbox geografii. Polska W W A, ulica Chmielna. To sytuacja jest niecodzienna, niecodzienna na moim zegarku. Ruszaj się i trenuj karku. Kark trenuje, kark się męczy, dobry freestyle tu nastręczy. Wesołych pomysłów do twojej głowy. Wiem, nie jesteś jeszcze na to gotowy. Chmielna, Nowy Świat to miejsca, gdzie można się często spotkać z twoimi znajomymi. Powiedz, gdzie tu macie swoje miejscówki, jakieś takie miejsca spotkań?
Na przykład kawiarnia mojej cioci na Foxalu tutaj. Albo na Nowym Świe- na Chmielnej jest taka knajpka, gdzie dobre, dobre imbirowe piwko zapodają. Bardzo dobre. Ale tak to zawsze tu jest, często można spotkać, bo tak, zawsze z kolegami jakimiś o featuring, co się chcą zapytać czy coś, czy jakieś spotkania, co do imprez, czy do w ogóle jakiegoś kawałka. Zawsze się tutaj spotkam, bo to jest dużo fajnych miejsc.
Dobrze, a teraz takie pytanie, może coś sztampowe, ale jakich na przykład beatboxerów z zagranicy sobie cenisz, jakich na przykład z Polski?
<coughs> Ja się jaram tylko dwoma beatboxerami. E, yy, to oni są z zagranicy właśnie. To jest Eclipse z Francji i Roxo Loops, yy, on jest z Belgii.
Okej, Sajmon, no teraz powiedz tak już w skrócie może, bo są na pewno młodzi ludzie, którzy też chcieliby się zająć beatboxem, jakoś ich to interesuje. Jaką polecasz im drogę, co zrobić, żeby najlepiej wykorzystać czas i swoją szansę?
Najlepiej to w ciszy znaleźć, nie wiem, taki czas w domu, gdzie rodziców nie ma i nikogo, jest cicho, pusto. Yy, nie wiem, można, można obejrzeć też tutoriale na YouTubie, jak się można nauczyć stopy, werblu, basu. Przede wszystkim podstawy, trzy dźwięki podstawowe, stopa, hi-hat, we-, werbel. Eee, to podstawa, a potem można szpącić z nimi dźwiękami, bo jak się podstaw się nie nauczy, to tak samo masz, nie wiem, tak, tak samo, tak samo masz na deskorolce, nie, nie nauczysz się ollie, nie zrobisz innego triku, nie?
Czyli najpierw opanować podstawy. Aha.
Trzeba podstawy, podstawy ogarnąć, trzeba sumiennie trenować, bo wszystko nie wychodzi tak od razu, bo beatbox to nie jest tak jak deskorolka, że na deskorolce akurat masz ten na ollie jed, jed, jeden rzut, nie?
Tak od razu.
Że tam robisz ollie i przesuwasz sobie nóżkę i za, tam po jednym dniu ci to zacznie wychodzić, co nie? W beatboxie, w beatboxie tak nie ma, że wiesz, stopa ci zacznie dobrze wychodzić po jednym dniu.
W beatboxie tak nie ma.
Trzeba przynajmniej z dwa miesiące. Yy, ja, ja na przykład poświęciłem na same podstawy, żeby same podstawy, hi-hat, stopa, werbel, trzy miesiące tylko podstawy i dopiero zacząłem potem na, dogrywać typu, wiesz, no, wiesz, taki nosowy dźwięk, nie?
Jakie dodatkowe dźwięki, dodatkowe instrumenty.
Nosowy, i potem jakieś, nie wiem, e, podstawowe skrecze, nie wiem, typu takie tak zwane chewy chewy, taki. Dopiero potem z czasem, znaczy podstawy, podstawy i podstawy za, zawsze trzeba ogarnąć, ogarniać najpierw podstawy.
Czyli pamiętajcie, jeżeli chcecie być beatboxerem, ale maszyna, Skoda, Skoda.
A!
No, ja nie mam nawet szkody, szkoda. Pamiętajcie, trzeba dużo trenować, trzeba być twardym, tak, nie poddawać się. No i przede wszystkim ogarnąć podstawy, a potem samemu intuicyjnie starać się jakoś rozwijać.
Tak samo w rapie trzeba pisać teksty dla samego treningu i czytać książki, żeby wzbogacać nasze słownictwo.
Dokładnie, czytajmy książki. Sajmon and Uncle Pure Bad Present. To na patencie w tym momencie, mów do mnie wujku, panie docencie. Jestem docentem właśnie w tej sprawie. Na ulicy Chmielnej tu się bawię, trochę chmielu, wiesz, zawsze się przyda. To jakiś hajs drobny się wyda. Na te szczegóły, na te gadżety nie muszę czytać żadnej gazety, żeby wiedzieć, o co chodzi, co jest grane. Ja mam po prostu gdzieś to tam wmontowane. Mam montowane na swoim patencie. Ja mogę zrobić sobie właśnie zdjęcie tym aparatem, aparatem mowy. Nie przyszło ci to, chłopak, wcale do głowy. Nie nowy to pomysł, raczej stary. Potrzebuję beatbox, nie gitary. Chociaż przydałyby się też klawisze, a w beatboxie klawisze też usłyszę. Jak będę chciał, to będą i skrecze.
Jak trzeba będzie, to ciebie wyleczę z apopleksji, nawet z depresji. Ja nie wywieram na ludzi żadnej presji. W tej kwestii jestem neutralny. Patrzę, kto popełnia błąd fatalny. Jakieś klauny gdzieś tam w Sejmie. On to weź, wziął i wejmie. <laughs> I co by było, gdyby było tak? Robię to, czego w życiu innym jest brak. Walę na hak, zawieszam słoninę. Robię tu freestyle, znasz tą dziedzinę? A to jest beatbox, nie rodem z W B W. Robimy street life i to jest tu. I to jest tu, musisz to zauważyć. Nasze słowa i dźwięki się nie waży. Nie mają wagi, to kilogramy. Lecimy tu i jesteśmy hany many. Ja jestem fany i jestem śniady. A blady Chris to podobno jest blady, ale Sajmon jest jak najbardziej różowy i bija beatbox do twojej głowy. <laughs>
Właśnie tak.